To jest taka podgrupa w ramach grupy Kowary Biegają.
Prawdopodobnie ma ponad 3 metry.
Szanowni drodzy widzowie, w imieniu redakcji Kuriera Kowarskiego, czyli Wojtka Miatkowskiego, który obecnie jest chory, i moim, składam Wam najserdeczniejsze życzenia radości i zdrowia w tym nowym nadchodzącym roku. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.
Misja Maraton to jest taka podgrupa w ramach grupy Kowary Biegają. Pomysł powstał w 2016 roku, wtedy była misja Maraton 1. Teraz jest druga edycja, już troszeczkę w innym składzie. Wtedy to był skład sześciosobowy, teraz jest dziewięcioosobowy. Mam nadzieję, że wszyscy dotrwają do tego maratonu w dobrym zdrowiu.
Przeprowadziłam się ze Szczecina w te okolice, co było marzeniami od przynajmniej 10 lat, jak nie nastu. No i mieszkam w Kostrzycy i dołączyłam się właśnie do grupy biegowej Kowary.
Czy masz już za sobą jakiś maraton?
Maraton nie. Mam kilka półmaratonów, biegów około 30 km po górkach mniejszych niż tu.
Jest to bardzo ciężki dystans, wymagający dużego takiego przygotowania treningowego.
Czy przed takim podjęciem decyzji o bieganiu maratonu trzeba zrobić badania lekarskie?
Tak, to trzeba zrobić takie podstawowe, przynajmniej krwi. Najlepiej już przebadać się bardziej szczegółowo u kardiologa.
My już z Tofikiem dosyć długo biegamy, jakieś 8 lat. Po prostu tak chodziłam z psami na spacery, ludzie zaczęli mnie wymijać, wyprzedzać, więc sobie pomyślałam, skoro oni potrafią biegać, może ja spróbuję?
Ile maratonów masz za sobą już?
Taki maraton pełny, aczkolwiek bez atestu, który przebiegłam na Mazurach, to jeden. My z Tofikiem biegamy górsko, nigdy nie przepadaliśmy za płaskim bieganiem, więc to będzie dla mnie totalna nowość, taki płaski i po asfalcie maraton.
Czy masz jakiś czas, który chciałabyś osiągnąć?
4:15.
Czy bieganie jest zdrowe?
Tak, bieganie jest bardzo zdrowe, jeżeli się to robi z głową.
A czy maratony są zdrowe?
Podobno nie. Podobno nasz organizm potrzebuje aż miesiąc czasu po takim maratonie, żeby dojść do siebie.
Czy można do Was dołączyć jeszcze?
Jeżeli ktoś jest w treningu biegowym od kilku lat, systematycznie te 16 tygodni jeszcze by wystarczyło.
Kasiu, po coś biegasz maratony? Dlaczego?
No, żeby sobie udowodnić, że jestem dobra w czymś.
Ile razy już przebiegasz maraton?
8. To będzie mój 9. maraton w Krakowie. Też mi daje to takie poczucie, że robię coś fajnego i że robię coś dobrego dla siebie i mam z tego ogromną frajdę.
Mhm. Czy to jest zdrowe bieganie maratonu?
Myślę, że tak.
Dobrze działa na głowę.
Jaki planujesz mieć czas?
Lepsze niż ostatnio.
A jaki
Marzę o tym, żeby złamać 3:30.
Nie biegł tylko Marcin, to jest absolutny debiutant, który w ogóle niedawno zaczął biegać.
Powiedz mi, od kiedy biegasz?
Od 2 miesięcy.
A wcześniej miałeś jakiś kontakt ze sportem?
Nie miałem.
Ile dziennie biegasz? Czy tygodniowo ile biegasz?
Biegam 3 razy w tygodniu. Już osiągam jakieś tam 18 km jednorazowo.
A czym jest dla Ciebie to wyzwanie maratonu, żeby przebiec to?
Sprawdzenie własnych możliwości.
Kiedy maraton?
W kwietniu 21.
Jaki masz cel, jeżeli chodzi o czas?
Chcę wziąć udział i chcę ukończyć.
Ten maraton pierwszy, wiem po sobie, to się zapamiętuje na całe życie. Nie pamięta się 10, 20, ale ten pierwszy zawsze.
Mhm. A jak to jest, jeżeli ktoś już przebiegł maraton, to znowu się musi do niego przygotowywać? Jak wygląda cykl?
Tak.
Tak.
Ja jestem zdania, że optymalnie jest biegać góra 2 maratony w roku. Są osoby, które biegają maratony nawet co tydzień, ale ja nie jestem zwolennikiem takiego biegania, bo to uważam, że to jest szkodliwe dla organizmu.
Mhm.
Maraton to jest tylko jeden dystans, 42 km 195 metrów na płaskiej, atestowanej trasie. To jest prawdziwy maraton. Najważniejsze jest to, żeby trening był uszyty na miarę. Pod każdego. Nie da się wszystkich wrzucić do jednego worka.
Kowary Biegają zakładaliśmy 7 lat temu po to, żeby zjednoczyć ludzi w Kowarach, którzy razem uprawiają ten sport.
Od kiedy biegasz?
9 lat.
Ile maratonów masz za sobą?
Pierwszy zrobiłam w 2017 roku i teraz chcę zrobić drugi, też w Krakowie.
Mhm. Jak takie treningi wyglądają?
No to jest około 3-4 treningów w tygodniu.
Jakie masz cele, jeżeli chodzi o wynik czasowy?
Wtedy zrobiłam 4:40, teraz chcę zrobić 4:15.
Dystans z maratonu do Aten wynosi 37 km. Później w 1896 bodajże zaokrąglono go do równych 40 km. Natomiast skąd te 42 i 195 metrów? Ano wzięło się to stąd, że w roku 1908 w Londynie akurat przesunięto o tą odległość, bo chciano, żeby meta była na wprost Loży Królewskiej. No i tak dodano te 2,195 i tak już zostało do dziś.
Grupa Kowary Biegają życzą mieszkańcom naszego miasta szczęśliwego nowego roku i żeby postanowienia noworoczne nie skończyły się na 3 stycznia.
Brzoza brodawkowata.
Mhm. I co jest specjalnego w tej brzozie?
Prawdopodobnie ma ponad 3 metry, a więc nadaje się na pomnik przyrody, a być może jest największą brzozą w Polsce.
A jaka jest największa brzoza w Polsce?
319 cm na wysokości 130 cm. No i opieńki, zobacz. Darku. No chyba, że się mylę. Dobra, 1,30 m.
460 cm. Szkoda, że to nie brzoza. Myślałem, że to jest brzoza brodawkowata, ale to najprawdopodobniej niestety jest topola.
A co to zmienia? Czy to jest dalej kandydat na pomnik przyrody, czy...
Tak, to jest kandydat na pomnik przyrody, ale to już nie jest kandydat na największą brzozę w Polsce.
Czyli rozczarowanie.
No nie, aż tak to nie.